Jednak zastanowić i nad sytuacją w kraju, i nad to, co przyniosły dwa dziesiątki lat ostatnich. Jeśli bym pisał historię powojenną Wrocławia, to znalazłby się rozdział Zniszczenia wojenne w przemyśle Wrocławia, no i oczywiście potem te wywózki naszego ówczesnego sojusznika. Najnowszy rozdział musiałby zawierać, opisywać zniszczenia przemysłu Wrocławia w wyniku transformacji. Proszę zwrócić uwagę, przejść się po mieście Elwro, które, z którym można było wiązać wiele nadziei na, no, na nowoczesną gałąź przemysłu, zostało zrównane z ziemią. I niestety, proszę Państwa, elita polityczna Wrocławia na to patrzyła. Jeśli chodzi o finanse miasta, proszę Państwa, musimy rozwikłać ten, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego jest ta żywiołowa chęć zadłużania miasta bez żadnego pożytku? Proszę Państwa, powiedziałem tutaj, że beneficjenci owych długów czynionych przez władze miasta to przede wszystkim firmy zagraniczne, nie zaś firmy polskie. Proszę Państwa, handel we, we Wrocławiu, nie tylko w Polsce. Na naszych oczach rozgrywa się druga bitwa o handel. Przypominam, pierwszą stoczył po czterdziestym siódmym roku Hilary Minc w celu wyrugowania prywatnego handlu. Druga bitwa o handel, toczona mniej więcej od drugiej połowy lat dziewięćdziesiątych, ma na celu wyeliminowanie polskiego handlu, polskiego kupiectwa. Wrocław jest tego dowodem. Supermarkety wyciskają, po prostu wypychają z tego obszaru polskiego kupca. No, a tyle jeszcze miałem do powiedzenia.